Koło kościoła Aleksandra spotkaliśmy generała Potockiego. Stał on tam dla szkodzenia powstaniu, o czym nie mogliśmy wiedzieć. Generale, prowadź nas dalej.
Potocki odmawia, odchodzi. Zdradę swą jeszcze tej nocy przypłaci życiem. Bogate mieszczaństwo Warszawy jest przerażone wybuchem powstania.
Wchodząc w krakowskie przedmieście, wstępowaliśmy jak do ciemnego i głuchego grobu. Polacy, do broni! Z trzaskiem zamykały się sklepy, bramy i okiennice. Ginęły światła i ludzie.
Wstępu na plac Saski wzbronił nam szwadron strzelców konnych Gwardii Polskiej, przywitawszy nas rzęsistym ogniem z karabinków.
Zaskoczenie i brak rozeznania w sytuacji doprowadziły na początku powstania do kilku bratobójczych starć.
Przed pałacem namiestnikowskim minister wojny Hauke i pułkownik Meciszewski zaszli nam drogę. Meciszewski zapomniał się tak dalece, że wyjął pistolet z olster i strzelił. Kilku podchorążych odpowiedziało strzałami i od nich legli trupem Hauke z Meciszewskim.
Bohatera wojen napoleońskich i najpopularniejszego wówczas z generałów Józefa Chłopickiego odszukano w teatrze. Nawet on, przyszły dyktator powstania, początkowo odmawia udziału w walce. Dajcie mi spokój, idę spać. Półgłówki zrobili burdę, którą wszyscy ciężko przypłacić mogą. I oto, w krytycznym momencie powstania, do walki włączają się czwartacy. Czwarty pułk wychodzi z koszar przy Zakroczymskiej. Prowadzi go kapitan Święcicki.
Pójdziemy wprost na arsenał. Wiara! Oto wybiła godzina wolności.
Nadchodzi wieść, że do arsenału zbliżają się kolumny rosyjskie z czterema działami. Czwartacy ścierają się z nimi.
Dali ognia 3 razy i zrejterowali. Działa odebraliśmy. Czwarty pułk doszedł do arsenału.
Arsenał zdobywał lud Warszawy.
Wyłamano kraty w oknach. Janusz Woronicz z Kominiarczykiem wdarli się pierwsi. I zaraz poczęto wyrzucać broń na ulicę. Sale zbrojowni wkrótce były opróżnione.
Lud prosty, rzemieślnicy, szewcy, krawcy, kowale, ślusarze od razu o co rzecz idzie zrozumieli.
Wrzawa ulicznej walki, oddalająca się, napełniała radością, że zdobywamy na nieprzyjacielu nowe dzielnice.
Uzbrojony lud atakuje więzienie na Lesznie.
Usłyszałem grzmiący okrzyk. Niech żyje Polska! Bracia Polacy, wolni jesteście! W owych kilku sekundach więcej doznałem szczęścia, aniżeli w całym ciągu życia mojego.
Rozwiała się grobowa cisza pierwszych chwil powstania. Zaroiły się ulice i